No, dawaj.
Siema, z tej strony Kacper sześć trzy jeden i ze mną jest dzisiaj.
Smyk dziewięćset trzynaście.
Gramy mecz Lechia Gdańsk, raczej Gdańsk kontra F C Barcelona.
No.
Wiem, Gdańsk przegra ze sto do zera, ale nie bójcie się, będzie fajny mecz.
Mm. Dobra, gramy.
A może będę Bełchatów? Nie no, że było fajnie to Gdańsk.
Ej.
Jakie stroje, co to jest?
No to jest pseudo Lechia Gdańsk, to się nie dziw. Dobra, zarządzaj.
A ja mam tutaj prawdziwą Lechię?
No chyba właśnie nie do końca.
Ej, mam Ricardinho na tym, to jest mój prawy pomocnik.
Co? Sobie go zostaw. Później ten, no. Kto postawił Pujola na rezerwat? Jakiegoś maszczeranu mi dali. Szyrkę jeszcze.
Dobra, ja już jestem gotowy, nic nie zmieniam.
Gotowy, dobra.
Pa, Delu, Deleu.
Dobra.
On w ogóle piłki nie umiał panować. Musi ciągle na boki ten, chwieje piłka.
Taka jest właśnie... O Boże. Gdzie my tam gramy? Na P G Arenie w Warszawie.
No zoba.
Yy, w Gdańsku. P G A.
Poczekaj, daj stopa na chwilę. Mm. A ten. Powiedz coś negatywnego o tamtym panu, który w ogóle nie nagrał żadnego filmiku, a w ogóle komentuje.
Mhm. Już?
Opowiedz o nim. Tak.
Dobra, gramy.
Opowiedz o tym panu niemiłym.
No. Napisał komentarz, że jesteśmy najlepsi na YouTubie i później zaczął nas przezywać.
Obrażasz. A on w ogóle sam żadnego filmiku nie nagrał.
Dobra. Go nie nagrał. Zwracamy się do niego z wielką prośbą, żeby nagrał jakiś filmik i zobaczymy, jak jemu pójdzie.
No właśnie. Niech lepiej zmieni już yy, głos. Pomysł. Ja jestem tym tym, tą Barceloną, tak?
No właśnie nie.
Aha.
O, ale obronił ten twój, bardzo ładnie. Widziałeś? Messi dajesz. O, buchalik, jakiegoś buchalika masz na bramce. Bardzo dobry.
Zaraz, zaraz zmianę robię.
Już? Tak szybko? Dopiero piąta minuta. Nawet się jeszcze nie rozgrzaliśmy.
Kugiela wstawię na bramkę.
Tak?
Czekamy. Dobra, Puyol. Alves. Messi.
Weź na auto G G.
Dobra, ale ty mi za to wtedy oddasz.
Dobra.
Co ty, Ricardinho schodzi?
Nie.
Myślałem.
A może?
To twój najlepszy gracz. A co ty tego jakiegoś... O, daj mi... No, miałeś mi piłkę oddać. O, dziękuję.
No już masz.
Dzięki. Xavi. O Boże, jak obronił. A to jest ten zawodnik czy bramkarz?
Zawodnik. Napastnik.
A to był na rezerwach czy grał?
Tak, na ławce rezerwowych.
Czemu nie wypuściłeś bramkarza? Messi! Messi, Messi, Xavi, Xavi. O kurczę, Messi. Leo Messi dwa zero.
No, teraz te dwie bramki trafić i żeby było równo już.
No, nie wiem, czy do końca tak to wyjdzie.
No to niech będzie sto do stu.
Na sto do stu. Już masz dziesiątą minutę, a jest dopiero dwa zero, a ja Barcelona to powinienem tutaj już prowadzić ze trzy zero, czy więcej.
E, co ty tam jest?
Deleu nic. V był.
A dobrze, no to dobrze.
Ale nie dostałeś kartki, chociaż.
To dobry jest sędzia.
Co to było? Co odsadził twój bramkarz przed chwilą?
Nie wiem. Dobra, robimy rekord, że było sto do zera?
Co?
Robimy rekord, że było sto do zera.
Nie, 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 gramy normalnie, gramy normalnie. Graj na swoim poziomie.
Aha! Jak ja zawsze to grałem na amatorze. Hmm. To dawno w FIFA nie grałem.
Aha. Ale spróbuj grać tak, jak grasz.
E, no, ja chcę FIFA dwanaście popykać.
Bardzo dobrze. O, Duda! Ale Duda coś zgubił piłkę.
Mam, py mam, py Ej, mam pytanie do widzów. Czy da się zagrać na przykład na jednym koncie na FIFA dwanaście online? Na jednym koncie tylko?
No. Odpowiedzi podajcie w komentarzach. Pod tym filmikiem.
Weź tak głośno nie mów. Mnie ucho boli.
A tymczasem Deleu dostał żółtą kartkę.
Ma ucho mnie boli. Mów ciszej. Tak szeptam.
Tak.
Szeptam.
Bez przesady, bez przesady.
Szeptam.
Nie będziemy szeptem, musimy być...
No, teraz tak mów, jak teraz, no. A ja mogę mówić! Uuu.
Dobra.
Kurde, jak mnie...
O, Duda tutaj biegnie, ale...
Ała, ła, ła, ła.
Gdzie to było?
Co się stało?
Wybi- wal... Podałeś. Tyle ci wytłumaczę. Chodź, jakieś lagi widzę.
Ale już, już...
Coś?
Lag był.
Ty miałeś laga, czy ja?
Właśnie ja i mi się zaciął ekran. To mogłeś ty mieć laga.
Nie, bo ja. Kurde, jakiś kurde murzyn trafił.
To jest Dani Alves, a nie jakiś murzyn.
Ała, ucho mnie boli.
Przecież to jest cicho, nie będę kurczyć, kurczę.
Szeptem mów.
Nie.
Mm. Jak ci ucho boli.
Nie boli mnie.
Tum. Tum, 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 tum. Ciekawe, jak mi zniekształci dźwięk.
Ciekawe.
A jeszcze jutro będzie Minecraft, już mówię wam.
No oczywiście yy, odcinek z FIFA też będzie.
Pierwszy mecz był najlepszy.
No. Chociaż jakieś emocje były, a nie tu.
Bo jak mam taką Lechią grać, no to we. A jeszcze mi napisał taki jeden. Nie wiem, o co mu chodziło temu człowiekowi jednemu, jakiemuś dziwnemu. Jakiemuś Adamowi Minecraftowi dwadzieścia dwa. Napisał Barca, Bayern i jeszcze chyba Real Malaga, czy coś takiego, nie wiem.
Tak, Real Malaga.
I potem napisał ha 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 ha. O co mu chodziło? Możecie mi wytłumaczyć, ludzie? O co chodziło temu dziwnemu człowiekowi?
O no Messi, co tyś zrobił?
Znasz tego Adama Minecrafta?
Chyba nie, a ty?
Nie.
Nie kojarzę gościa. A on z czegoś nagrywa?
Yy, z niczego.
Mhm.
Tylko on lubi C K K F-a, zasubskrybował. I dużo, dużo innych osób. On tylko ogląda.
Xavi.
No, dużo emocji jest strasznie.
trzydziesta czwarta minuta, sześć zero.
Ja mam trzydzieści F P S-ów.
Co?
Mam trzydzieści F P S-ów.
Ja mam dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia siedem, ale dobrze jest. No nie, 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 nie. Ricardinho, ciekawe co zrobi, pewnie...
Kurde, ucho mnie boli przez ciebie.
Tak, kurczę, i tak cicho mówię. Nie będę szeptem ci gadał. Uspokój się.
Ej, co on zrobił?
Eee, znając życie, to chyba podał.
I z pierwszej klepki, ale już stracona piłka. Nie było faulu.
Pa Lechia, Lechia, Lecha.
No, ślizgiem próbuje odebrać piłkę.
Ile wydała Lechia za ten mecz?
Co?
Ile wydała kasy Lechia za ten mecz?
Nie wiem.
Ma trochę wolnego miejsca do oddania strzału.
Nie. Ile jest? dziesięć zero?
siedem chyba zero.
No,
A Messi już chyba drugą bramkę strzelił.
Trzecią.
A to nawet. Aha, no tak. Messi to codziennie
siedem zero, zgadza się.
będzie bardzo ciekawy materiał.
No niestety.
Może następnym razem ci się poszczęści.
O, od której FIFA grasz? Pochwal się.
Co?
Od której FIFA grasz?
Od czwórki. O Boże.
A ja? Od dziesiątki. Na amatorze. A to z czwórki, no?
Na początkującym grałem. Najpierw na amatorze, później przeszedłem na początkujący. I teraz FIFA trzy.
Ja teraz chyba jestem na początku
No i możemy teraz zobaczyć, który z zespołów dłużej utrzymywał się przy piłce.
Ja gram teraz... No, ja już chyba gram, gram z trzy lata w FIFA. A Ząbek?
No ja to gram od dwa tysiące szóstego, czyli to będzie siódmy rok.
Ale... To grasz od FIFA siódemki.
Nie, bo gram, gram od dwa tysiące szóstego, bo FIFA cztery dostałem na P S dwa, które dostałem w dwa tysiące szóstym roku.
No to od którego roku zacząłeś grać? No to mów.
No.
Ja od dwa tysiące dziewiątego. No to trzy lata wcześniej ode mnie. To więcej się podszkolił.
A nie, czekaj, czekaj, wróć, wróć, bo ja jeszcze grałem u babci, co miała, jeszcze miała kompa w czwórkę, to był dwa tysiące czwarty albo piąty, coś mi się kojarzy.
Wróciłeś już?
Co?
Już wróciłeś?
Byłem przecież cały czas.
Bo powiedziałeś, wracaj, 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 coś takiego. A zrobimy live'a? Trzeci odcinek?
Co?
Trzeci odcinek zrobimy live'a?
No możemy zrobić. O Boże.
O, będzie bardzo ekscytująco.
Tak. Godzinny, godzinny live.
Ale jestem zmęczony.
Godzinny live.
Jestem zmęczony. No wiem, czy będzie jaki live. Będzie taki live u mnie, że może będzie FIFA i Minecraft na jednym live'ie.
A u mnie nie wiem, może FIFA i N H L. Ale muszę jeszcze znaleźć N H L-a. Bo niestety po... instalowałem system od nowa i niestety N H L-a nie ma na razie.
Mówi się, sformatowałeś komputer i jeszcze raz zainstalowałeś.
Dobra.
Wiesz, co to format?
Wiem.
No właśnie. Usunąłeś Windowsa.
Sorry, jestem w pierwszej... Idę do pierwszej technikum.
No, na jaki profil?
Technik pojazdów samochodowych.
Dał się oszukać. Jest partner, uderzenie w stronę bramki. No i
Czekaj, zrobię jakąś zmianę.
Ja też.
Kogo by tu... Iniestę zmienię... Nie. Pedro, za Pedro wejdzie Sanchez. A... A Busquets wejdzie za Iniesta, a za Busquetsa wejdzie David Villa. No. Już. Mogłem ci jeszcze ułatwić i, i wstawić do składu Pinto.
Za Messiego?
Nie, nie, no właśnie za Valdesa.
Zdecydował się wymienić trener w swoim zespole.
Właśnie za Valdesa mogłem wpuścić Pinto. Ale już nie zdążyłem, bo zapomniałem.
Ja zmieniłem tylko pozycję.
Kogo?
Deleu na prawego chyba pomocnika.
Aha. To kto teraz jest na prawej obronie?
Dobrze, z prawej strony pokazuje się partner z drużyny.
Nie wiem. A, niech ktoś jest offline, nic co mnie to obchodzi. Nie lubię FIFA Team. Ta FIFA najlepsze to mnie.
O, może możemy ten... Nasz, twoją stronę.
No. Naszą.
No. Właśnie my zrobiliśmy własną stronę to, żeby, na turniej, turniej FIFA trzynaście. W, w opisie filmików nasz, pod moi...
Ja jestem rokiem.
Tak. W opisie mojego i Kacpra filmiku będzie link do naszej...
A ty dajesz mod. U mnie jest we wszystkich.
No i do... Dobra, do wszystkich. Będzie link do naszego... naszej strony. Kto, kto ma oryginal... Powtarzam, kto ma oryginalną FIFA trzynaście i ma chęci grać w turniejach, to może się zapisać.
Niech się zapisze. Jeszcze dzisiaj są zapisy. Aż do...
Do, do Pucharu Polski.
No. Ile jest? dziesięć zero?
Nie wiem, nie patrzyłem. Zaraz się zobaczy.
Fajny wynik.
osiem.
osiem.
Jeszcze dwie bramki.
Ja chcę honorówkę trafić, żeby Lechia trafiła honorówkę.
To musisz się postarać.
Jak, jak jeden i pół gwiazdki ma Lechia, no to weź. Z pięciogwiazdkowym klubem grać. Tylko oni w ogóle nie umieją biegać. Zubek, co ty zobacz. A ładny gra, ślicznie próbuję.
O kurczę, jakie triki robisz.
Pa, pa, widzisz jaka ciota?
Właśnie widzę. Messi. No.
Przejmują gracze Barcy.
Uff. Mm. Nie było to jakieś porywające podanie.
Ja jestem super ofensywny.
No super ofensywny przeszedłeś.
Mhm.
To nie wiem, czy to, czy to coś pomoże.
Czy... No, będzie gol! Broni i grają dalej.
No ja specjalnie nie trafiłem. O Boże, idzie Duda. Duda czy... O, o. Problem. Ale jeszcze...
Czy to wykorzysta? Ach, świetne
Ej, to faul był!
Nie zwalaj na sędziego.
Sędzia Kalosz. Ej, ty, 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 co ty tam mówiłeś ten? To tak obraźliwe komentarze, weź sobie ogarnij się. Nikt cię nie lubi.
O kogo ci... O kogo ci chodzi?
Dlatego to tak komentarze takie dziwne.
A. Ale na twoim?
Będę super defensywnym teraz.
Ale co na twoim czy na moim?
Na twoim.
A. O Boże. Piqué chciał się po raz drugi popisać swoim uderzeniem z główki. Pujo.
Ej no. Jestem super ofensywny.
Ale, ale, ale ładna akcja była, tylko zakończona troszkę gorzej.
Przez cały mecz przeważali, no i na pewno nie zmieni się to w końcówce. Na pewno rywal nie będzie w stanie zmienić końcowego rezultatu. Wybiega na
Eee, już miałem honorówkę trafić.
Villa, dawaj. Lecimy z kontrą.
Ale Villa przecież nie gra w Barcelonie, weź tego usuń.
Niestety FIFA...
Atletico Madryt gra.
Niestety FIFA jest taka leniwa, że nie zrobiła aktualizacji składów.
Ta, Ljuboja pewnie jeszcze gra w Legita.
No.
Na prawym skrzydle ma niepilnowanego zawodnika.
Jak ja na ósemce miałem, no to widziałem taki news. Ljuboja sprzedany. Na ósemce. Ale do trzy siódemce wolę dostać.
Dobrze pomyślał, ale rozszyfrowali to obrońcy.
Lepiej mi FIFA chodzi.
Ach, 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 ach. Już.
Jakie koszulki ma?
Co?
Jaką koszulkę ma ten bramkarz?
Dziwną wiem trochę. Masz, twoja piłka. Dzięki. O Boże. Messi już nie zdąży z tą piłką, bo by zdążył.
Ryzykowna, ale udana interwencja.
Alves.
Albert dzisiaj się popisał bramką.
Jaką?
Strzelił przed...
Ośmiu?
Co?
Jedną z ośmiu?
No. Wiesz, ci strzelił trzy z ośmiu.
Nie było stu do zera.
Co?
Jednak nie było stu do zera.
Ale tylko osiem. No chyba, że jeszcze ci strzelę gola, będzie dziewięć. Wtedy.
Szansa na kontratak, zobaczymy.
A trzeba było wziąć Barcelonę.
Ale tak by Barcelona była upokorzona.
Dobra okazja.
Jeszcze Dawid Villa dziewięć zero.
On przecież nie gra, więc to się nie liczy.
Tak.
Liczy się, napiszemy osiem zero.
Jasne. Jeśli wiesz.
Ja wyniku nie napisałem na poprzednim odcinku. Dobra, ja bez wyniku będę pisał.
O Boże, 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 Boże. O kurczę, zgubiłem piłkę.
Dobiega końca, ale dla jednego z rywali sprawa nie wygląda zbyt różowo.
Może dojdę do dziesięciu.
Próbował ślizgiem.
Nie, nie dojdziesz.
Co wiesz. O Boże. Dobra, koniec meczu.
Nie doszedł.
Niestety.
Wiedziałem.
Ale i tak dziewięć zero to bardzo dobry wynik. Ale to był bardzo...
No już masz to pominąć.
No tak.
No tak. W lobby się zobaczymy. No dobra.
To dziękujemy.
Nie. No dobra, no to się żegnamy.
No.
Żegnam się z Państwem, komentował Dariusz Szpakowski i Włodzimierz Ranowicz. Dobra.
Już?